Winny, winny wszystkich zarzutów. Adwokat kupuje bezgranicznie kochającej go, niezainteresowanej dobrami doczesnymi narzeczonej nieludzko drogi pierścionek zaręczynowy, choć ma kłopoty finansowe. Żeby nie wpaść w spiralę długów, musi wplątać się w biznes z meksykańskim kartelem narkotykowym. Czy nie brzmi to bezdennie głupio? Owszem, bo to bezdennie głupi film. W filmie występują Michael Fassbender ze Wstydu, Javier Bardem jako heteroseksualna wersja Raula Silvy ze Skyfall, Cameron Diaz jako Rihanna, Brad Pitt z fryzurą z World War Z i Penélope Cruz jako ta co zwykle laska z akcentem i z braku laku jedyna postać, której los może w ogóle obchodzić widza. Reżyseruje Ridley Scott. Biedak. W sumie nie jego wina, a i tak mu się oberwie. Ładne zdjęcia przygotował Dariusz Wolski, a uznany amerykański pisarz Cormac McCarthy przygotował niespotykanie żenujący, głupi i nieprzemyślany scenariusz. McCarthy był tak leniwy, że nawet nie wymyślił imienia dla głównego bohatera. To pierwszy oryginalny scenariusz, jaki w końcu udało mu się sprzedać i prawdopodobnie <laughs> ostatni. Jedno z nielicznych wartych uwagi zdań, jakie padają w tym filmie, wypowiada Brad Pitt. Oni nie wierzą w zbiegi okoliczności. Słyszeli o nich, ale nigdy żadnego nie widzieli. Cormac McCarthy nie słyszy niestety słów wypowiadanych przez stworzoną przez siebie postać. Jego scenariusz to jeden wielki zlepek nieprawdopodobnych zbiegów okoliczności. Normalnie daleki jestem od czepiania się takich spraw, ale przy tak fatalnym scenariuszu mizoginia McCarthy'ego mocniej rzuca się w oczy i wypada wyjątkowo obrzydliwie. Adwokat składa się głównie z dialogów. Ale nie dialogów interesujących jak w Przed północą, ale dialogów znalezionych w śmietniku Paulo Coelho, które nawet ten pisarz uznał za zbyt grafomańskie. Raczej to nawet monologi dotyczące życia, miłości, przeznaczenia, chciwości i klasyfikacji diamentów. Jeszcze raz odwołam się do słów wypowiadanych przez bohatera granego przez Brada Pitta. Zapytany, jak źle jest, odpowiada: wyobraź sobie, że bardzo źle i pomnóż to przez 1000. To samo dotyczy tego filmu. Czas na nasz cotygodniowy konkurs. Dla 5 osób mam ważne do końca roku elektroniczne bilety na dowolny seans do dowolnego kina Helios. Szczegóły i lista wszystkich kin w opisie tego filmu na YouTubie. Aby wygrać, musicie zasubskrybować na YouTubie To Jest Kino oraz kanał naszego partnera Heliosa. Jeśli oglądacie mnie na YouTubie, szybkie ułatwienie i odpowiedzieć na dwa pytania. Pytanie pierwsze: jaki był ostatni przed Adwokatem film, w którym występowała Cameron Diaz? Pytanie drugie: a jaki jest jeden z Twoich ulubionych filmów tego roku? Odpowiedzi nadsyłajcie do wtorku 19 listopada na adres tojestkinovideo@gmail.com. Do odpowiedzi dołączają swoją YouTube'ową nazwę użytkownika. Powodzenia i miłego seansu.